Przygotowanie lazanii wydaje Wam się pracochłonne? Dzisiaj zapraszam na jej przyspieszoną wersję, bo przygotujemy ją na patelni i to jeszcze w wersji niskowęglowodanowej. Zaczynamy od przygotowania składników. Będą nam potrzebne dwie łodygi selera naciowego, które kroimy. Następnie jedna większa cebula lub dwie mniejsze, które również kroimy z tym, że drobniej. Wszystko przygotujemy dalej już na jednej patelni. Rozpuszczamy na niej łyżkę smalcu lub innego tłuszczu i dodajemy wcześniej pokrojone warzywa. Podsmażamy około 4-5 minut, po czym na patelni lądują dwa przeciśnięte przez praskę ząbki czosnku. Trzymamy całość w cieple jeszcze około minutę, mieszając, i dodajemy 400 g mielonego mięsa. U mnie jest ono wołowo-wieprzowe. Podsmażamy, rozdrabniając w międzyczasie, aż mięso przestanie być surowe. Następnie dolewamy 400 ml pasaty pomidorowej, mogą to być również pomidory z puszki, i doprawiamy łyżeczką suszonej bazylii, czosnku niedźwiedziego, oregano i słodkiej papryki. Po wymieszaniu podsmażamy chwilę, aż płyn się zredukuje. W międzyczasie przygotujemy nasz beszamel. Do niewielkiego garnuszka wlewamy 150 ml śmietanki 30%, a następnie dodajemy 100 g serka śmietankowego o smaku naturalnym i doprawiamy pieprzem, solą oraz gałką muszkatołową. Podgrzewamy całość na średniej mocy, mieszając co jakiś czas, aż masa będzie gładka. Z czasem zacznie gęstnieć i to jest znak, że nasz sos jest gotowy. Tak wygląda. Do lazanii jest także potrzebny makaron. Ja użyłam wersji konjac. Przepłukałam go dwukrotnie i układam we wcześniej przygotowanym mięsie. Całość zalewam beszamelem i rozprowadzam sos w miarę równomiernie. Pod przykryciem będę smażyć jeszcze na małej mocy około 5 minut, aż makaron przejdzie smakiem sosu i beszamelu. Na końcu pozostał nam jeszcze ser. Jest to mozzarella, którym posypuję wierzch. Ponownie przykrywam pokrywką. Trzymam całość w cieple do czasu, aż ser się ładnie rozpuści. Na końcu dekoruję listkami bazylii i danie jest gotowe. Zobaczcie tylko na ten ciągnący się pięknie ser. Wszystkie użyte przeze mnie składniki znajdziecie w opisie pod tym filmem. Dziękuję za oglądanie i subskrybujcie proszę kanał, aby nie ominął Was żaden nowy przepis.
You whip up my appetite. Don't leave me High and dry. Oh, oh, oh.